Siemano, mamy rano, witam was w kolejnym filmie. Byczek zaczepiony z wieltonami, więc taki jego pierwszy test. Przed nami plus minus dwadzieścia pięć kilometrów w jedną i dwadzieścia pięć w drugą stronę. Jedziemy doładować przyczepy, bo są niepełne. Brat pojechał ładowarką. Druga czołówka, czyli brat Łukasz i Nikodem, jego syn, pojechali wysiewać dalej nawóz na pszenicę. Kończymy nawozy i temat azotu w naszych uprawach po prostu to już tylko legenda. Także startujemy i zobaczymy, czy wrócimy. <laughs> No i lecimy. Mamy gdzieś około, z przyczepami będzie plus minus dwadzieścia, no prawie trzydzieści ton na zaczepie. No i elegancko sobie radzi, pięćdziesiąt procent obciążenie silnika. Lecimy na siedemnastym biegu, tysiąc pięćset obrotów. Teraz wbijemy mu osiemnastkę, aby przekroczyć te trzydzieści na godzinę i zejść z obrotów, żeby tego paliwa mniej spalić. Ładnie biegi przerzuca, zobaczcie, kurde, tylko tam czasem jak z niższych obrotów poniżej tysiąc pięćset da mu się gazu, to walnie takiego sobie kopciucha, no ale to jest e, Euro trzy, więc Greta, widzisz mnie? Musi sobie czymś oddychać, bez przesady. Na pewno troszkę wtryski podlewają, no nie oszukujmy się, no to nie jest nowe, siedem i pół kafla godzin, o ile tyle ma, tak? No na tyle wygląda, a ile ma naprawdę, tego nie wiemy, tak? Tutaj y, serwis z Cumminsa ewentualnie mógłby prawidłowy teoretycznie y, wpiąć się komputerem i sprawdzić, ile tak naprawdę ma godzin y, motor, z tego co się dowiadywałem. Chodzi, jeździ, co tu cudować. Może mieć piętnaście tysięcy godzin i będzie chodził, a ten co ma pięć tysięcy godzin właśnie będzie do remontu, także no nie ma reguły, drodzy widzowie, jak chodzi, jeździ, to będzie jeździł, jak się popsuje, to będzie stał i trzeba będzie naprawić i tyle w temacie, nie? Także jedzie pszenica po tysiąc sto piętnaście, brat właśnie jedzie na gospodarstwo Pomana, drugie, no i będzie ładował i też wiózł, także no mamy jeszcze na czternastce przyczepę, na czternastce całą pszenicy, także e, też to zawiozę, ewentualnie doładuję Wieltonę, zawiozę jeszcze dwie, jak czas pozwoli, czy dziś, czy jutro, a resztę będzie ciężarówka wywoziła, bo nie chce nam się przyczep przeładowywać. No chyba, że dzisiaj flaka złapie w którejś przyczepie, to pfu!
No to będziemy przeładowywać. <laughs> Ale miejmy nadzieję, że wszystko się uda, szczęśliwie dojechać. A tu pod góreczki sobie ładnie radzi. Takie małe wzniesienia, ale idzie diabeł. trzysta koni, nie? No i lecimy sobie tak spokojnie, trzydzieści pięć czterdzieści. Bo droga jest niby prosta, ale tę tylną przyczepę to buja jak szatan. No i wiadomo, opony są spękane, bo to są e, nalewki. Kupując nie byliśmy świadomi, że to są opony nalewane, nikt nam tego nie przekazał. Dopiero z czasem żeśmy się dowiedzieli, jak zaczęły pękać. Także tak to wygląda. Klima działa, bo miałem zaparowane szyby, włączyłem sobie klimę i odparowało. Wieje chłodem, więc kolejny plus, że działa. No i dobra, widzowie, wracamy. Zrzuciliśmy pszenicę. Ogólnie pierwszy raz tutaj byłem przyczepami. Sypie się na plac, więc elegancko, waga długa. Praktycznie, że wchodzi cały zestaw. No bo wejdzie cały zestaw, ale ja zważyłem same przyczepy i potem tak samo puste. Ale teraz jak drugi raz pojadę, bo mamy dobry czas, więc kolejek nie ma. Znaczy ogólnie ludzie sprzedają towar, ale nie ma teraz kolejki, nie wiadomo co będzie później, także zabierzemy tą czternastkę, załadujemy jedną wieltonę i szczepimy do tyłu czternastkę i przylecimy, żeby nie tracić czasu. Wywieź to, co jest. Zrobiłem na żniwa pszenicę po tysiąc sto osiemdziesiąt, pszenżyto po dziewięćset sześćdziesiąt. Dzisiaj już, wczoraj to zaklepałem, dzisiaj cena tysiąc sto sześćdziesiąt pszenicy. <clears throat> Tak więc tak to wygląda. No, no i jęczmień zrobiłem po osiemset dziewięćdziesiąt. Także <clears throat> coś tam zabezpieczone, to co na paliwo, na jakąś bieżącą produkcję, jakiś tam kredyt e, w żniwa, po żniwach, pieniądze będą, a resztę będziemy obserwować rynek. Nigdy nie robiłem takich kontraktów na zaś o tej porze, no ale ten rok pokazuje, że e, dwudziesty drugi i końcówka, e, końcówka dwudziestego drugiego i ogólnie rok mm, dwa tysiące dwudziesty trzeci pokazuje, że trzeba robić wszystko odwrotnie. Więc podpisałem, bo o tej porze zazwyczaj ceny na nowe zbiory nie były atrakcyjne. Kto podpisywał w tym okresie, zazwyczaj e, tracił. No ale zobaczymy, pożyjemy, nie wiem. Nie podpisałem wszystkiego, nie podpisałem połowy, nawet nie e, jednej trzeciej, także na spokojnie.
Byczek działa, fajnie mruczy. A jedynie tutaj ten tłumik drgań najprawdopodobniej będzie, że wpada w wibrację i to, to się tak wydaje jakby na tysiąc czterysta do tysiąc pięćset obrotów takie t, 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 to jakby wtrysk gdzieś lał, może leje, ale wydaje mi się właśnie, że ten tłumik drgań wprowadza cały traktor w drgania, ten silnik i to będzie chyba przez to właśnie taki objaw. Ale powyżej tysiąc pięćset pięćdziesiąt to on tak ciągnie, tak śwista, że ojej. Te dwie przyczepy, ogólnie było trzydzieści pięćset, łączna masa przyczepy i bez. Eee, no i na czysto to jest dwadzieścia dwa osiemset coś. dwadzieścia dwa osiemset sześćdziesiąt było na przyczepach, czyli po jedenaście czterysta. To są przyczepy dziesiątki. Na nie by jeszcze wsypał, także na spokojnie by weszło około po dwanaście ton takiej usypanej łopatą pszenicy. No ale sami wiecie, opony są liche, więc bez przesady, tonę w tą czy w tą. I lecimy sobie. Brat już się załadował, niby jedzie, więc będziemy się w niedługim czasie po prostu mijać. Dobra, dojechaliśmy, wróciliśmy na gospodarstwo. Zagadałem się i muszę nawrócić, bo nie chcę ładować od plandeki, tylko żeby wyrzucany materiał z łyżki wlatywał na, e, na plandekę. Tak to ciężej jest przesypać na drugą stronę. I ogólnie działa, żaden błąd się nie zapalił, dojechaliśmy, nie widać wycieków, przecieków. Także pożyjemy, zobaczymy. No i aktualnie dostałem telefon też e, od logistyki. Przyjeżdżają po mój rzepak. Rzepak wyjeżdża do Prokamu. dwa tysiące sześćdziesiąt, a już niby jest e, poniżej dzisiaj, e, drodzy widzowie, tysiąca, e, poniżej dwóch tysięcy. Także, no nie da ciekawie. Nie da ciekawie, miało być inaczej. A będzie jak będzie i nic z tym nie zrobimy, tak? My sobie tutaj ceny nie ustalamy, my byśmy chcieli więcej, ale sami wiecie, jest jak jest i trzeba się z tym pogodzić, no.
Jedni powiedzą, czy było sprzedawać, inni powiedzą, że czy byłoby jeszcze trzymać. No ale sami widzicie, co się dzieje. Ruch zrobił się na skupach, można powiedzieć, że są kolejne żniwa. Porty, skupy. Teraz jak się patrzy i się słyszy, że kolejne żniwa mają. Ci, co trzymali, nie wytrzymali. No i się w sumie też nie dziwię, tak? Ale przeżyjemy, jakoś to będzie. Kto nie jest przeinwestowany, to przeżyje. Także luks.
Ładujemy pszenicę na pierwszą przyczepę. Czekamy na brata. Brat zabiera Magnuma na gospodarstwo tam, bo będzie jechał pryskać, a ja załaduję mana, zaplandekuję, man tu zostanie i ładowarką będę jechał na właśnie tamte drugie gospodarstwo ładować rzepak.
Druga łyżka, więc myślę, że z sześć łyżek gdzieś trzeba liczyć, że wejdzie. Co najmniej. A miała być sprzedana, z założenia się wychodziło po dwa tysiące. <laughs> Ja to ja wam powiem, że to ja, ja już z tego naprawdę to się śmieję, no jest... Ech, szkoda gadać.
Ale co ja tu będę pitolił? Zaraz powiedzą nowe nabytki, talerzówka, traktor, on tylko narzeka. Nie, ja mówię jak jest. I rypał to pies. Moi mili państwo. Jakby było dobrze, to byłby kolejny, może i nowy nabytek. Nówka, nieśmigany. I prawdopodobnie celowałbym w Optuma. A tak jest ładna trzysta dziesiątka na Cumminsie. No i powiem wam, że chyba lepsze rozwiązanie, bo jak się uda, że przez dwa lata nie trzeba będzie za nim zajrzeć do silnika i skrzyni, to będzie strzał w dziesiątkę. A może tak się zdarzyć, że będzie chodził. Jakieś pierdoły będą tylko tam do zrobienia. Zobaczymy. Nie ma co gdybać. Może jutro się popsuje, a może zaraz. Także nie ma co chwalić. Pamiętajcie, case'y słyną z tego, że są awaryjne. Cały czas stoją na serwisach tylko. Nic się nimi nie da w polu robić, bo cały czas się psują. Tak jak te John Deere i Fendy. <laughs> Także trochę humoru pod ten nieciekawy czas. <laughs> No i Wieltony są takimi przyczepami, że nie pasują dwie łyżki, czyli jedna na przód, druga na tył, są za krótkie. No i trzeba sypać lewo, prawo na środek i po prostu wejść łopatą i rozgarnąć. Na czternastki już się fajnie ładuje. No ale jest jak jest. Dobrze, że jest.
Jedziemy ładować rzepak. Dzisiaj dostałem telefony, cena za rzepak tysiąc dziewięćset. <laughs> Bambik, kurde no. I zobaczcie, kto przewidzi, co? Zawsze się zarabiało, a teraz na magazynowaniu się straciło. No wiadomo, jeszcze jest daleko do żniw. Jeszcze może to wszystko zmienić się, sto osiemdziesiąt stopni. Dobra, drodzy widzowie, pszenicę załadowałem, rzepak załadowałem, pszenicę załadowałem. Kamery nie miałem, bo się rozładowała. Ładowałem u brata w domu, dopiero teraz e, zabrałem. Przyjechałem manem z gospodarstwa i zaczepiam, no już zaczepiłem Magnuma do <clears throat> znaczy się zaczepiłem. Czternastka było, Wieltona była zaczepiona. No i doczepiłem załadowaną Wieltonę do czternastki. No a jutro rano wyjedziemy i więcej już nie będę woził, bo tu chodziło o te przyczepy, żeby tego nie przeładowywać. A daleko nie jest, mamy skrzynię pięćdziesiątkę. Średnie zużycie paliwa wyszło pusto pełno, dwadzieścia cztery litry na godzinę. Trochę dużo, no ale wiadomo, mamy piec tutaj, który trzeba zasilić. Kabel od tej przyczepy nie chodzi. Wiadomo, bo Edzia przyczepa to nie chodzi. Dobra, z prawej. Pyk. Pyk. Za długi, jeszcze raz. No i dobra. Sprawdzimy światełka. Czy wszystko działotto?
Fajnie chodzi. Ten tłumik drgań trzeba wymienić i będzie bajka. Światela. Kieruneczki są dwa. Drugie. Są. A gdzie on ma awaryjne? Ma gdzieś awaryjne? Pewnie, że ma. I jak sami jesteśmy, tak sprawdzamy światła. Żeby nie chodzić dwa razy. Pozycyjnego nie ma. O! O, są. Nie łączyła kostka. Są dwa z tyłu. Nie ma jednego. Jest. Widzicie, jak szybko naprawiłem? Mimo że stoi pod dachem, jednak to wszystko nie tak. Także wszystko jest sprawne. O, ten kabel niedziałający trzeba zabrać. Nie wiem, gdzieś poprzerywany jest pewnie na bolcach. O, trzeba rozkręcić końcówki i zobaczyć, może gdzieś po prostu się urwał kabel. Dobra, trzeba podłożyć pod koło i tak. I jutro kolejny wyjazd. Także odczepiamy, chowamy sprzęta, bo jak będzie padało, zrobi się rosa, całe szyby będą mokre, a garaż mamy wolny, więc tylko same plusy. Widzicie? Daje gazu bu, bu, bu. Więc to będzie tłumik drgań. No i tak kopci sobie, zobaczcie.
Nie wiem, czy tak ma być, czy podlewają wtryski. Mniejsza z tym. Działa, działa. Biegi ładnie, płynnie przerzuca. To jest najważniejsze. Zobaczymy, czy jutro przeżyje podróż. Teraz wszyscy hejterzy czekają, kiedy się popsuje. Oby nigdy. <laughs> Także na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. O, zobaczycie, jakie światła ma. Albo jaki brak w ogóle. On coś tam świeci. Aha, czekajcie, bo tutaj coś inaczej się zapala te światła. A, tu jeszcze górę. Czyli tu ma halogeny. Aha. Czyli trzeba dać na pozycyjki. Też nie. Na tutaj na jeden. Pyk. I tak to wygląda. Szału nie robi. Ale my to zrobimy. Nie wiem, powypalane diody, więc lipa. Tu jakiś ala L E D jest chyba. To do wymiany i będzie robiło robotę. I tu LEDy i petarda. U góry żarówki się L E D wsadzi w te lampy. Tu się wymieni na te kwadratowe jak w Pumie. I będzie bajeczka. Tu też te od Pumy się te takie kwadraciaki z granitu. Więc muszę zamówić już więcej. No i u góry też wypalona lampa. Do wymiany wszystko. U góry pójdą cztery. I będzie bialutko. Tu założę i tu założę jednego, żeby świecił prawie na trzysta sześćdziesiąt. Także trzymajcie się. Na razie cześć. Już wiem, co mam robić, co zamawiać. Ogólnie jak na z tego roku traktor, czyli dwa dziewięć rok, nie ma głupich świateł, wam powiem. Wiadomo, nie jest to L E D, ale świeci to w miarę No przyzwoicie, widzowie, naprawdę. W nocy mógłby śmiało robić. Kamera nie oddaje tego, ale mam porównanie do Pumy, że szłoby w tym nocy normalnie pracować bez, bez jakiejkolwiek roboty większej. Aha, czyli na końcu góra się załącza. Coś daje ona? Tyle co nic. Na razie. Naura! Widzimy się w kolejnych filmach.